Siema, siema, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym pack openingu z FIFA. Dawno go nawet nie było. Trochę, no trochę, trochę openingu z FIFA nie było, ale teraz patrzę, że nowe paczki są w sklepie, takie młodzieżowe nawet. Yy, nie te, co tu pokazują, ja inne widziałem. Aha, nie, to są jednak te, co tu pokazują, ja te widziałem. Yy, ale drużyna tygodnia jest dość fajna, jest dużo zawodników z Ligi Angielskiej, tak jak Sanchez, jak Coutinho, yy, Gundogan, chyba tak się go czyta. Znaczy no w sumie to nie aż tak za wiele, ale no e, trzech bardzo fajnych zawodników, których bym przygarnął składu, tak. A nawet jak, jakbym sprzedał, to później na przykład bym kogoś kupił fajnego, młodzieżowego, na przykład takiego Aguero, no. E, wiecie jak to jest, bo nie zmienialiśmy składu od prawie samego początku FIFA i zobaczymy, po prostu zobaczymy. No za FIFA Pointy sobie otworzymy, a co nam tam? Godzina została do końca tych paczek, no godzinka. Pierwsza paczka, złota rzadka, duża, nie wiem jak ona jeszcze, prawy pomocnik z Juventusu, to jest ten Cuadrado, on jest dość dużo wart chyba. Tak mi się wydaje. On był kiedyś dużo wart. A poza nim tak średnio, czekajcie. Nie no, pokaż mi ileś ty wart jesteś, chłopie. Dwa... Nie, no to są jaja. W tamtej chwili był warty dwieście tysięcy, tutaj kurwa osiem trzysta? Naprawdę? Ale nie. A szkoda szczępić ryja, no. Naprawdę. Eee, dobra, kontrakty też możesz wziąć, a was to ja nie wiem, gdzie ja kurwa mam odesłać. No nie, nie, nie. Powiedzmy, że sprzedamy. Nie będziemy się tym przejmować. Otwórzmy sobie po prostu następną paczkę, bo... No kurwa. No nie, w sumie zazwyczaj nam z tych paczek leciało gówno w chuj. Jak już jakąś dobrą kartę wydropiliśmy, to z tych normalnych. Bramkarz? Nie. No tak, bait, oczywiście bait na Neuera. Trap, no trap. Y ale zapomniałem, no przecież Neuer by mi wyszedł za, za karty. A mi jeszcze żadna, żadna karta, znaczy żaden piłkarz nie wyszedł za karty. Wartyś ty coś? No, no nie. Nikt za ciebie nie chce płacić, kurwa. Ale, ale Lamela powinien być coś warty. Przynajmniej tak ze trzy koła, mi się wydaje. Nie, jednak nie, jednak nie. Mm, to tego weźmiemy. Eder, a ty? No Liga Włoska, no. Chłopie, no kurwa, osiemdziesiąt pięć tempo, osiemdziesiąt strzałów, osiemdziesiąt trzy dryblingu i ty nic nie warty jesteś? Kurwa, no. Czemu tak się dzieje? Czemu tak się dzieje, no? Hmm. Nie wiem, ja mam jakiegoś pecha do tych paczek. Ja rozumiem, że na przykład w poprzedniej FIFA trafiłem Ronaldo i kurwa już nic w tamtej FIFA na przykład nie trafiłem. No ale w tej kurwa to jest inna, tak? Powinniśmy coś trafić.
No, Casillas. Jeszcze z sześć lat temu bym się kurwa cieszył, że cię trafiłem. No ale teraz to tak średnio ci powiem, chłopie, nie? Arsenal Londyn, trzeci stron, nawet fajnie wygląda, z tego wezmę w sumie. Yy, tego, nie wiem po co są te treningi, ale ja je zbieram wszystkie, kurwa, nie wiem. Myślę, że, że kiedyś mi się przydadzą. Znaczy, że one cały czas się po coś przydają, że tam jakieś procenty rosną, ale w sumie yy, to sam nie do końca wiem, jak one działają, ale <laughs> nalajcie. Dobra, otwórz tutaj normalną paczuszkę, no normalna paczuszka, tak, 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 ładnie, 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 żeś otworzył, no. Wszyscy się podjarali. I weź tu końcy. Jedyne co do, dobrego w tej paczce trafiłem to końcy. Jeszcze jedną tą i wracamy do tych większych, bo tamte większe to wiecie jak to jest, no. Niby gówno leci, ale lepiej się je otwiera, bo masz, nie wiem, przeczucie, że coś ci poleci w końcu, no. Aczkolwiek ja już chyba kurwa nawet tego przeczucia nie mam. Nie wiem, nie wierzę po prostu w to, że możemy coś trafić w tych paczkach. siedem na siedem nam i tak nie zostało, ale ile jeszcze pięć otworzymy. Złota rzadka karta, no kto by się spodziewał, że w tej paczce trafimy złotą rzadką kartę. Spodziewałbyś się? Napisz w komentarzu, kurde, no bo ja tak też średnio bym się spodziewał. Wątpię, że to ktoś jest coś warty, jak to są ligi. Jaka to jest liga, kurwa. Nie no, ten to wiem, że jest ten. No, ten, wiecie, tamten. Tamten od tamtego po tamtym. Nie wiem, czy to pies, kurwa, czy samolot już napierdalał, nie? Nie wiem, czy to było słychać na nagraniu, mam nadzieję, że nie. A logo P Z P N-u sobie weźmiemy. No, weźmiemy, co no to. No i jeden kontrakcik też spoko. No i poza końcami teraz tych paczek nic nie ma. Naprawdę. Parę końców tylko dostajemy i to jest tyle. No prawdziwo. O, środkowy obrońca z Manchesteru. No Smalling, no to on akurat jest coś warty, ale no do składu to mi nie jest za bardzo potrzebny. Chociaż tutaj coś potrafialiśmy, panie. Baines, no, wartyś ty? No nie. Prawdopodobnie nie. No za trzy trzysta wystawiają niby za... Ale jak za dwa koła idzie, no to panie. Teraz to będzie kozak, no. Smalling będzie coś warty na pewno. No, no za, za pięćdziesiąt koła można go wystawić. Za dwadzieścia schodzisz. No to fajnie, że schodzisz za dwadzieścia. To ja cię wystawię wtedy. I Cardi. Może jeszcze z ciebie coś zarobimy? Nie, z ciebie wątpię. To jest już... Nie.
Nie można na każdym piłkarzu zarobić. No niektórzy są po prostu stratni, tak? A sprzedamy, no znowu dwa koła końców. Tamten Smalling fajnie, że się trafił, bo on jak za dwadzieścia koła zejdzie, no to w sumie i tak do Aguero będzie nam brakowało jeszcze jakieś czterysta pięćdziesiąt tysięcy końców, no. Ale kto by to liczył, no. Dobrze w chuj, no. Czemu mi jeszcze nigdy, kurwa, nawet jakiś kurwa Fabregas czy Chiellini, kurwa, niech mi wyjdzie za kartę. Oni po pięćdziesiąt koła chodzą, czy nawet po czterdzieści, ale niech mi wyjdzie, no. Chcę, żeby mi kurwa w końcu wyszedł, no. Patricio. Nie. Perotti. Czemu kurwa tej ligi włoskiej nikt nie kupuje? Tam nikt kurwa nie jest nic warty. Naprawdę. Dajcie mi piłkarza w lidze włoskiej, co jest coś warty. To jest naprawdę kurwa niespotykane zjawisko w tej fifie. Dobra, otwórzmy jeszcze jedną tą. Nie wiem kurwa, czy je warto otwierać w ogóle. Bo na razie to straciłem tylko FIFA Pointsy, nie? O, no następny kurwa kozak się trafił. Z którego nawet nazwiska teraz nie przeczytam. O, zajebiście koledzy, zajebiście. Więcej kontraktów dajcie, naprawdę. Fajny opening, mi się podoba, ja tam się jaram na przykład. A co to? Tak, takiej łopatologii to dawno nie było, naprawdę. O proszę, a tutaj nawet rzadka karta nie poleci, no przecież to wariaty są. Na przykład Herb nam poleciał Newcastle. Może to dla ciebie mała rzecz, ale ja się jaram. Naprawdę. Ej, kurwa nie. Następny jakiś boski zawodnik. O, jeszcze z lepszym nazwiskiem. Kurwa, co to jest za klub w ogóle? Że, że ten, że liczył liczęta. Oj, dobra. Powiedzmy, że nie skomentuję y, naszych trafień. pięćset y, końców se wezmę. I jak gdyby nigdy nic, to squickselluję, no. Nie wiem, kurwa, czy... Dobra, otwieramy to. Jebać. Jebać, po prostu jebać, no. Ech.
Coraz lepiej widzę. Coraz kurwa lepiej, no. Chłopaki, no nie dawajcie tak dobrych kart, bo ja nie mam co z pieniędzmi już robić. Ten ty masz dziewięćdziesiąt trzy tempa, pewnie warto za dużo nie jesteś. No, tak jak myślałem, no chłopie. Przecież ja się nie spodziewałem, żeby coś tutaj mi odda. O, zło-, złota paczka, kurwa. Złota paczka piłkarzy, a to jeszcze lepiej. Czyli nic z niej nie zarobimy i piłkarzy pewnie dropniemy. Mm, no, na pewno, tak, tak. Na wypożyczenie ich się dropie tam, nie? O ile dobrze kojarzę. Nie no, wejdź w moje paczki. Jeszcze chcę zobaczyć, jakiego piłkarza sprzedam za zero, za zero końców. O. Tego sprzedam za zero końców, widzieliście? Tego na D. Nawet, a nie. A ty, ja ich mogę sprzedać? Serio? Wydawało mi się, że ich nie można sprzedawać, no ale cóż. Dobra, jebać system, otwieramy jeszcze za końcy. Nieważne. Whatever, jak to mówią. Perez, no. Danilo, no ty, ty może jesteś, no też nie podejrzewam, żebyś był za, o, za dziesięć koła cię można, o proszę, no, Real Madryt, wielki kurwa piłkarz. Badu, o to jest ten kurwa, co wymyślił tą aplikację, ta? Badu czy Bado, coś takiego się nazywa, coś jak Tinder. Eee, mamy stronę, to jest najlepsze. Ty, fajne te stroje Manchesteru City. Dobre w chuj. Jakie ja biorę sobie do klubu. No, środkowy napastnik na napastnik też może się przydać, no. No Perez, założę się, że jesteś kurwa mniej warty na, na licytacji niż na Quicksellu, nie? sto procent. Ostatnia paczka, drodzy widzowie, drodzy widzowie, dzisiaj. A kurwa, szkoda szczępić ryja. <laughs> Naprawdę. No, także dziękuję za E A za te cudowne karty, co dzisiaj trafiliśmy. I wam za oglądnięcie, tak, o, za obejrzenie. Yy, zostaw łapeczkę w górę, jeżeli ci się podobało, jeżeli nie, to też zostaw, a pierdol to tam. I w ogóle zostaw łapkę w górę, no. I subskrypcję, jeżeli tego jeszcze na przykład nie robisz. Albo koment-, no, napisz coś w komentarzu, napisz, co sądzisz o na przykład dzisiejszym dropie. Jeżeli teraz włą-, na przykład na tą sekundę filmu włączyłeś, to obejrzyj od nowa i... Bo są tacy, co na przykład włączają na... Teraz jest dwunasta minuta, jedenasta, no zaraz dwunasta. Że włączają i co dropło, co dropło i zaraz wchodzą do komentarzy. A obejrzyj jeszcze raz i napisz co, znaczy nie, nie pisz co dropło, tylko jak oceniasz ten dropo. Może w ten sposób, no. Także dzięki wszystkim za obejrzenie. Na razie, cześć, piątka, elo.